Mechanizmy pełnej kontroli i pełnego, silnego, mocnego opodatkowania. Co oznacza pełna kontrola? No, pełna kontrola oznacza albo kasę fiskalną, albo taki system elektronicznej kontroli, który pozwoli mieć w systemie monitoringu każde urządzenie. Dlaczego to jest takie ważne? To jest ważne z jednego powodu, trochę rozporządzenie z marca tego roku to uporządkowało. Mianowicie dotyczy to przy automatach niskich wygranych tego, czy można kumulować wygrane, przechodząc do następnej gry, bo wtedy to już nie jest niska wygrana. I nagle jakby ten moment hazardowy, tak, staje się zupełnie innego rodzaju, a to jest tak naprawdę proste przestawienie urządzenia technicznego. I my mamy, z tego co wiadomo, wiele, wiele sytuacji, w których właściciele tych automatów robią te przestawki. Gra idzie o wysoką stawkę, tak na dobrą sprawę. Czy takie kiksy, które się mogą gdzieś pojawić, jak na przykład wygrana rzeczowa. W niektórych przepisach i pomysłach wcześniejszych nie była określona wysokość wartości tej wygranej rzeczowej. No co oznacza, że właściwie można byłoby do systemu wprowadzić samochody, prawda? Wartość 100 tysięcy złotych. No to żadna znowu niska wygrana, więc moim zdaniem to są rzeczy, o których dyskutujemy z panem ministrem Berkiem, z panem ministrem Kapicą, pewnie tak prawie, że codziennie, tak, żeby wymieniać się różnymi uwagami i chcemy bardzo przejrzyste założenia, może powiedziałem o zbyt wielu szczegółach, ale one też pokazują, jakie są tu rzeczywiste problemy. Chcemy, tak jak powiedziałem, te założenia przedstawić najpóźniej, bo może będzie trochę wcześniej, do 27 i później tydzień na szlif już taki legislacyjny, bo równolegle nad samymi zapisami pracujemy.
Mhm. A panie ministrze, właśnie, bo jeśli tej ustawy nie ma, jeśli obowiązują obecne przepisy, to znaczy, że branża hazardowa na tym zyskuje, tak? Możemy mówić o tym, że każdy tydzień, gdzie tych nowych przepisów nie ma, to jest dodatkowa strata dla Skarbu Państwa.
Ja bym powiedział tak, no, jedynym obszarem naprawdę, tak, wymagającym tutaj tej mocniejszej ingerencji jest kwestia automatów niskich wygranych i można powiedzieć, że ten poziom obciążenia, czyli tego ryczałtu, jest na poziomie, jaki z inicjatywy rządu PiS-u parlament przyjął w 2007 roku, czyli 180 euro. I znaczy, jeśli Można powiedzieć, no to może wtedy już trzeba było wcześniej obciążyć to mocniej, tak? Ja pragnę przypomnieć, że jak przeglądałem dokumentację dotyczącą tej całej historii, no to pierwsze pomysły dotyczyły obciążenia na poziomie 50 euro miesięcznie, tak? Tego automatu niskiej wygranej tym ryczałtem. Średnia europejska jest na dzisiaj między 400 a 450 euro. Więc jesteśmy poniżej i dlatego uważam, że odpowiadając na to pytanie, czy to musi być do 30 listopada, czy nie, nie musi być, ale wejść musi jak najszybciej, ewidentnie, żeby były z tego większe pieniądze, ale wejść muszą też wszystkie rygoryzujące przepisy, no te, które pozwolą monitorować, oceniać w obszarze internetu, egzekwować łamanie prawa, bardzo mocno egzekwować łamanie prawa związane z hazardem internetowym.
Panie ministrze, pan premier musiał tak szybko dymisjonować, odwołać Mariusza Kamińskiego, nie mógł zaczekać na opinię prezydenta. Dlaczego tak na dniach tego musiał dać? Bał się, że prezydent będzie to przysięgał w nieskończoność? Jakie były powody?
Ja myślę, że w ciągu tych ostatnich kilku dni pan premier kilkukrotnie już udzielał informacji. Ja mogę się z państwem tylko podzielić swoją własną opinią. Ja bym chciał żyć w kraju, w którym